Lądujemy.
Mam nadzieję, że nie
Nie, nikt nie widział. Trzeba się trzymać odezwy przez na paliwowo.
Nie, dobra, ja już będę. Tam jakby się paliło. Te chmury tak, nie?
Słoneczka w ogóle jak góry wygląda, jak
Tak, tak, tak.
aż tak wysoko nie jesteśmy, a jednak mimo wszystko
No. W momencie, kiedy ja wychodzę z domu, mąż, ten zięć rusza spod domu, nie? Po mnie. <laughs>
no. Ale cieszmy się widokami, bo jednak tutaj u góry też jest pięknie.
Nie, pięknie. O, wyraźnie już.
No. Zmniejszamy pułap.
Tak.
A tam jak tam na horyzoncie, jak nad morzem Antarktyda albo...
Mhm. No. Dokładnie, dokładnie.
No piękne to jest.
Kiedyś lecieliśmy z mężem, to były takie chmury w okresie zimowym, tak. Tak.
No, jak góry lodowe.
Mówię, jak fal, jak fal.
Jak fal.
Ale widok.
Jak ja dzieciakom robię zdjęcia, tą kamerkę też puściłem, to tata, byłeś na Antarktydzie?
No.
Nie, ponad chmurami.
<laughs> No. Jezus, nie lubię tego. Tego momentu nie lubię.
Zawracamy, skręcamy troszeczkę. Zaraz zniżymy pułap i będziemy lądować.
Ale malutko kręci.
Ale już jest.
No. O, słoneczko jest. To może rzeczywiście wiozę bagaż ładnej pogody.
Rubcio. Wszystkim nam się przyda, niech ktoś bierze.
To
No nienawidzę deszczu, no ale nie mam wpływu. <laughs>
ja go lubię, jak jest
Jesienny.
taki sierpniowy, majowy, sierpniowy.
Letni, sierpniowy, majowy, sierpniowy.
Jak ja chodzę na pielgrzymki do Częstochowy, to są 11-dniowe pielgrzymki z Bydgoszczy do Częstochowy, to mnie nie przeszkadza.
Ale deszcz odświeżający.
Nie przeszkadza mi. Oczywiście peleryna musi być, bo jak za kołnierz leci, to
Boleć?
Tak, to nie wiadomo jaki pływak, nie wiadomo jaki ten stan wody.
Jak mam aparat, starczy.
Starczy, jeszcze nie mam, no. Ja go podładowałam wczoraj, żeby mieć. Bo mówię, na pewno będę miała stałe włączone. Zaraz mam stronę na YouTube też puszczę, a później przez YouTube na blogu, nie? Ale tak, ja wiem, 20 lat temu nie do pomyślenia, żeby sobie wsiąść na weekend, wyjechać, wrócić z dowodem tylko osobistym w ręku, nie?
No. Było jak było. Pamiętam te czasy,
Mój mąż miał rodzinę w Niemczech, tam kuzynka jakaś się wyprowadziła. To też paszport, ja. Mówi, pierwszy raz jak leciał, to nie miał jeszcze 16 lat. O, to cudownie. A dzisiaj po prostu wydają tymczasowy dowód i jedziesz.
Okej, ale dzisiaj nie ma pracy. A kiedyś było.
No niestety, co zrobić?
Ktoś zapisze.
No,
Nikt mi powie, że ja wolałbym dostać wiedzę tutaj, kimś jestem.
moje pokolenie,
Doktorem, mam doktorat. A tam
no.
magazynik.
No tak, no to tak jak moja córka. Technologicznie, a tam zapomniałam, jak się nazywa taki zakład, to tam do utylizacji recyklingu, lodówki, telewizory
Dokładnie. Więc dlaczego ja nie mogę tego robić w kraju?
w kraju i krajowi zarobić, tak?
Dokładnie, w bogatym kraju.
Tak.
No dzieciaki, babcia nagrywa.
<laughs> Tylko babcia nie lubi tych dzieciaków.
A przecież się spokojnie.
A ten, no, księżyc cały czas na skrzydle. Calutki czas od wylotu.
No. A faktycznie.
Od wylotu.
To też coś było dzisiaj.
W tym samym miejscu.
Dzwoni do mnie przyjaciółka, ona jest długo nie patrzył
A ja co?
a tylko pewnie wywołany przez kolegi Elsa. Prawda, nie mówiła.
No. Ja super, ja tam nie, ja dopiero...
To teraz widzę, że księżyc też księżyc.
No. Ja super się wyspałam. Ja dopiero, o, ja wstałam rano, nie? To mrowienie w palcach już spadek potasu, już czuję po prostu stres, nie?
No, już jesteśmy. Hello, hello.
Te katedry to widać z daleka, one by tam była, mijaliśmy.
Ale Anglia jest piękna, Anglia jest naprawdę piękna.
Ja wiem.
No cóż, historyczne miasto, fajne. No, dużo Rzymów.
Tylko prawda jest taka, że nie mają swojej tożsamości. Takie małe miasteczko Grantham, 1/3 może Fordonu naszego. Obejdę spacerkiem w 1,5 godziny i to jest wszystko. Nie mają, nie widzę, żeby w takim małym miasteczku nie mają tożsamości. Polaków, ciemnoskórych, tych muzułmanów, nie?
No i to jest właśnie
Teraz się ładują Romowie.
tak samo
Cabin crew, seat 5, please.
jak
No.
muzułmanów. To jest lunch, przed lunchem wychodziło, jest lunch. 11 minut, idzie fala. To duży, duży.
No. No. Cały świat.
Tudorowie, cała Elżbieta, przecież z Tudorów wychodzi, ile się książek na ten temat czytało, całe, ile, przecież Hess tam siedział, no to jest historia, to jest po prostu na rękach historię nosić.
No. Tak, tak, tak.
I te budki z kebabami, bo
No. Taki wielki Fordon, ani KFC, ani McDonalda, nic. Nic.
bardzo dobrze, bo tam jest zdrowie na śmierć.
A w Grantham chyba z 7.
Tam jest zdrowie na śmierć.
Ale dalej też nie. Ani duży, ani double.
Dobrze, bo tam jest zdrowie
Dwa, to Za to sanktuarium mamy, nie?
No, kurwa ma.
I ten, tak, mamy sanktuarium i jesteśmy już bazyliką.
<laughs> Dobrze, dobrze. Babcia nagrywa, bo ja nagrywam.
Nagrywam, nagrywam.
Dobrze, dobrze. Żeby dzieciaki miały moment, to sobie gadamy, ale
Już teraz idę na całość. Oni tam teraz usiądą.
nie jest źle. Ja pani spokojnie, jest dobrze.
O, mamy.
Nikt nigdzie nie.
Już widać, już je widać.
Zaraz będziemy siadać.
Już widać.
No. Niech mają dzieciaki, bo babcia będzie super.
Jak wrzucę na YouTube, to to będzie całe lato. Nie, oni świecą.
Nikt nie idzie.
Nie, on nie pójdzie.
Pani nagrywa cały czas. Teraz się dzieciaki cieszą, bo już ciśnienie się wyrównało.
No, tak. Już nie ma tego ciśnienia, no.
No. No to co, witamy na Stansted, nie?
Tak.
<laughs> Siadamy.
O, muszę.
Ej, babciu, trzymamy się teraz, bo szarpnie.
Szarpnie, szarpnie, wiem.
Szarpnie. Wow, jesteśmy na ziemi. W końcu niech pani wylądowaliśmy. Ryanaira widać, hangary.
Tak, tak.
No.
Tak, kapitan nie słyszy. Wzruszają mnie takie chwile.
Mnie wzruszyło, niech pani wie, że jak wracałem po ilu? Po 2 latach, jak zobaczyłem nasze polskie lasy, te bydgoskie lasy, to
Nie, tu nie ma. Całymi kilometrami można jechać.
tak jak on zakręcił, nie?
No,
Przy Fordonie tam właśnie od Zachemu, żeby lądować.
no,
Jak zobaczyłem nasze lasy, to poleciałem za.
no.
O matko, w domu jestem.
To już się odpinają.
Już odpinają się.
Ladies and gentlemen, welcome to London Stansted, where the local time here is approaching 6.
Wylądowaliśmy.
Please remain seated with your seatbelt securely fastened until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been
Babcia bezpieczna. Pozdrawiam dzieciaki.
Ale już bateryjka pada.
switched off. Please be careful opening the overhead
Ale jeszcze nagrywam.
Tak, tak.
lockers, as items of your luggage may have become dislodged in the flight. For those of you who smoke, please refrain from doing
Jak się zatrzyma, to o, tam startuje,
A tam
so until you reach
ale
i on pójdzie,
designated
mają teraz.
no.
smoking area. So finally, on behalf of the captain, first officer and onboard crew, we'd like to thank you for choosing to fly with us. It has been our pleasure to serve you, and we hope to see you on another Ryanair scheduled service in the very near future.
A, zależy, którym metrem powietrza będzie. Zależy, gdzie nas wypuszczą.
From all of us on board, thank you and have a good day.
I jeszcze się denerwuję, żeby dobrze do metra wsiąść.
Szanowni Państwo, serdecznie Państwa witamy w Londynie Stansted o godzinie 6. Bardzo Państwa prosimy o pozostanie na miejscach siedzących i nieodpinanie pasów aż do całkowitego zatrzymania się samolotu i wyłączenia sygnalizacji zapiąć pasy, która znajduje się nad Państwa głowami. Dziękujemy za wspólny lot i życzymy miłego popołudnia.
Bo lotu się nie boję. My pierwszy raz lecieliśmy z mężem tuż po katastrofie smoleńskiej. Każdy.
O. O.
Ja mówię, co, wyjdziesz z klatki schodowej, od nożownika dostaniesz między żebra. Taki sam strach. A angielskiego zero umie, ale moja córka mówi, jak będziesz potrzebowała w sklepie czy coś pomocy, to na głos się spytaj, czy ktoś tu język polski.
O, a to się wszyscy odezwą.
To masz przynajmniej, mówi, te 3, 4, 5 osób koło siebie chętnych do pomocy.
Dokładnie.
No to mi ulżyło. <laughs>
Dokładnie tak. Bo w Holandii znowu jak ktoś po angielsku nie ten, wystarczy po niemiecku.
I Niemcy to samo.
Po niemiecku wystarczy.
Niemcy to Ale Niemcy to samo.
Po niemiecku wystarczy powiedzieć, to zaraz BT, BT.
Moja mama, tak, moja mama kiedyś trafiła, nie? I coś też, nie? I mówi, a za chwilę słyszy, mówi, baby jędze jedne po polsku gadają.
Gadają po polsku.
A tak, nein i no i.
Ale my z racji chociażby, no mówię pani doświadczenie, na pewno pani wojnę.